Dzień dobry, witam wszystkich uczniów klasy trzeciej na lekcji informatyki. Dzisiaj y, zrealizujemy sobie dwa tematy. Będą to zajęcia dwadzieścia i dwadzieścia jeden, a y, poznamy dzisiaj, to będzie pierwsza lekcja, pierwsze dwie lekcje, y, na których poznamy program do tworzenia prezentacji, taki, który nazywa się PowerPoint. Y, Tutaj właśnie widzicie ikonę tego programu. To jest PowerPoint, jeden z najnowszych, dwa tysiące dziewiętnaście. Czasem możecie mieć wersję starszą. W podręczniku też pokazują Wam, znaczy pokazane obrazki na przykładzie starszych wersji, no bo podręcznik był no, wcześniej opracowywany. Te ikony mogą wyglądać, no tak wygląda, a mogą na przykład tak wyglądać, o taka troszkę inna. No w ogóle ten PowerPoint właśnie wchodzi w skład pakietu Microsoft Office, tam gdzie znacie, tam gdzie już jest między innymi znany Wam program Word, edytor tekstu, właśnie program do prezentacji PowerPoint, no i taki arkusz kalkulacyjny, no taki arkusz, który poznacie w klasach starszych, Microsoft Excel. To jest akurat wersja dwa tysiące siedem, ale oczywiście są nowsze. Jak tworzymy program PowerPoint? Najprościej sobie oczywiście jest zrobić folder i w tym folderze sobie umieszczać wszystkie materiały, które będą potrzebne do prezentacji. Ja tu sobie umieściłem już takie dwa zdjęcia, które wcześniej użyłem już chyba w klasie piątej w filmiku. I co robimy, żeby taki plik programu utworzyć? Klikamy prawym przyciskiem myszy, nowy i prezentacja programu Microsoft Office PowerPoint. Tutaj nam się otworzy nowa prezentacja. Tu możemy sobie tą nazwę zmienić. Ja nie będę jej zmieniał, bo nie o to chodzi na razie. Kiedy sobie kliknę, otworzy mi się właśnie ten program. I teraz program PowerPoint jest to program, który służy do tworzenia prezentacji multimedialnych, czyli takich pokazów, w których łączymy i tekst, obraz, również dźwięk, również filmy można wstawiać i ruch, bo, bo te obrazy, te teksty można animować, czyli można wprawiać je w ruch. Czyli taka animacja, taka prezentacja właśnie jest bardzo, bardzo taka żywa, tak? Nie jest statyczna. Dzięki temu no, może być po prostu atrakcyjna do pokazywania komuś, prawda?
Każda prezentacja składa się z takich podstawowych elementów, a takim podstawowym elementem każdej prezentacji jest slajd. Tutaj zresztą nam pisze, kliknij, aby dodać pierwszy slajd. O, i nam się taki slajd pokazuje. To jest taka jakby kartka, ale to nie jest do końca kartka. Yy, I na takim slajdzie już możemy sobie dodawać jakieś yy, zdjęcia, obrazki. Oczywiście pamiętamy, że zawsze zaczynamy od slajdu tytułowego. Widzimy tu nawet nam podpowiadają, kliknij, aby dodać tytuł. Yy, Na razie się nie będę tym zajmował, ale można sobie, popatrzcie, dodać o, nowy slajd i na tym slajdzie można już o, sobie umieszczać. Ja szybko wstawię tutaj obraz. Aha. Dobrze. Dobrze. O, popatrzcie, sobie kliknę, to mi się ten obraz pojawi. Yy, O, można sobie tutaj różne rzeczy z tym obrazem robić. Można tutaj o, sobie wpisać tytuł. Ja nie będę tego robił, bo tak naprawdę nie teraz, nie to, yy, nie o to nam chodzi. Chciałem Wam tylko pokazać, że to są właśnie takie slajdy. Można oczywiście dodać kolejny slajd, prawda? Można znowu wstawić kolejny obraz. O, prawda? I teraz, jeżeli sobie już zrobimy tych slajdów jakąś tam ilość, możemy przejść sobie do pokazu slajdów. Popatrzmy, no tu nie ma nic od początku, widzimy i po kliknięciu możemy sobie o obrazki oglądać, prawda? Mogą same się nam pokazywać, możemy je animować, ale to będzie tematem innych zupełnie zajęć. No nie będę zapisywał zmian. I teraz przeniesiemy się do waszego, do waszej płyty, czyli tematu numer dwadzieścia. I tutaj zapoznamy się z takimi zasadami, jakimi trzeba się kierować, żeby zrobić dobrą prezentację. Uruchomię sobie program, tak jak wy sobie uruchomicie program PowerPoint. Zasady tworzenia. Widzimy, że to jest slajd tytułowy. Zawsze trzeba oczywiście podać autora, kto jest autorem takiej prezentacji. I tutaj mamy o, ikona programu PowerPoint. Wciśnij spację, aby przejść do następnego slajdu. Czyli można wciskać spację. O, proszę bardzo, o, coś mi nie chce działać, więc ja sobie będę tutaj przełączał. Aha, bo to będzie działać przy pokazie, będzie działało. A, no to możemy sobie przejść do pokazu slajdów od początku. No właśnie, mamy nawet z muzyką. Tu nawet macie pokazane, że tę animację można, znaczy slajdy można animować, prawda? O, o, nam się tutaj ikona i wciskam spację.
Właśnie, każdy slajd powinien mieć tytuł. Tak jak było na początku. I na slajdzie z kolei, na każdym umieszczę tylko kilka krótkich zdań. Nigdy nie piszemy dużo, bo to nie chodzi o to, żeby, żeby ktoś jeden slajd czytał przez jakiś tam długi, długi czas. To ma być krótka informacja i najlepiej jeszcze jakiś y, obraz, obra-, y, jakieś zdjęcie, jakaś grafika, żeby to nie było nużące. Prawda? Najważniejsze informacje lub obrazy umieszczaj na w le-, znaczy w lewym górnym rogu slajdu, ponieważ w tym miejscu skupia się uwaga osoby oglądającej pokaz. Lewy górny. Tu jest lewy górny, tak? Czyli tu zwykle umieszczamy, dlatego że tak jesteśmy już no, ukształtowani, że y, zaczynamy, jak coś zaczynamy oglądać, czytać, to no, od tego miejsca, od górnego, lewego górnego rogu, bo tutaj na przykład w zeszytach piszemy książki, jak czytamy, to zawsze się nam strona zaczyna od tej strony, tak? Znaczy czytanie strony, więc tak jesteśmy przyzwyczajeni. Czyli jeżeli chcemy, żeby była najpierw ilustracja wasza, to więc tutaj ją umieszczamy, a tekst może być gdzieś pod spodem. Wyróżnienia. No właśnie, czasem no, trzeba coś umieścić na górze. No właśnie, yy, bo ja często też umieszczam na górze. Jeżeli są coś, coś ważne, coś chcemy na coś zwrócić uwagę, to trzeba albo je umieszczać na górze, albo w jakiś sposób wyróżnić, jakimś kolorem, jakimś podkreśleniem, yy, tak, żeby, żeby to, co ważne, zwracało uwagę, to, co najważniejsze, uwagę osoby oglądającej. No ale też nie należy przesadzać z kolorami. Pamiętajcie, że no tutaj nam podpowiadają, żeby było trzy cztery kolory, co najwyżej. Im mniej, znaczy jeden kolor to też nie jest skazany, ale no jeżeli ktoś używa bardzo dużo, to to się robi zbyt kolorowe, to też nie robi dobrego wrażenia. Taka prezentacja, yy, gdzie każdy slajd jest inny, tu inny kolor, tu inny, takie troszkę, czy albo na jednym slajdzie wiele kolorów. No, nie jest to zbyt yy, ładne. Obrazki i rysunki powinny być czytelne i bez szczegółów. To znaczy, yy, jak pobieramy, to powinna być dobra rozdzielczość tych obrazków, przede wszystkim, żeby one były wyraźne, żeby nie były, jak pobierzemy zbyt mały obrazek, a potem go sobie będziemy chcieli powiększyć na tym slajdzie, a on będzie miał no, taką słabą rozdzielczość, no to on będzie robić taki niewyraźny, no i nie będzie tego efektu, prawda? No też jak rysunki, prawda, to też, żeby nie było za dużo szczegółów, tak? Bo, bo to wtedy no, nie wiemy, na czym mamy się skupić. Im mniej szczegółów, tym lepiej.
Mhm. Ja może przyspieszę. O. Teksty. Kiedy piszemy teksty, to musimy zwracać uwagę przede wszystkim na rozmiar czcionki. Czcionka powinna mieć rozmiar co najmniej dwadzieścia. To jest taki rozmiar, my to sobie pokażemy oczywiście. To jest w tym samym miejscu co w Wordzie. Ustalanie rozmiaru czcionki. Nie może być mniejsza, bo jak jest za mała, to po prostu jest trudno ją odczytać. No też nie może być za duża, ale jeżeli w Wordzie piszemy taką czcionką, która ma rozmiar dwanaście, to tutaj ten dwanaście byłoby no, za małe. Unikaj pisania tylko wielkimi literami, gdyż taki tekst jest trudny do przeczytania. Tak. Piszemy tak, jak normalnie się pisze, tak? Zaczynamy zdanie wielką literą, potem są małe nazwy własne wielkimi literami, ale nie piszemy tylko samymi, czyli nie robimy tak, że włączamy caps locka, tak, i piszemy, bo to naprawdę taki tekst jest trudno czytać. Komu się wydaje, że jest ładniejszy, wyraźniejszy, a w rzeczywistości tak nie jest. No i teraz do pisania wykorzystuj czytelną czcionkę bez udziwnień. Często, ja już z doświadczenia wiem, że uczniowie bardzo chcą, żeby ich prezentacje były takie no, efektowne i teksty, żeby były efektowne, a jest sporo do wyboru takich różnych czcionek, krojów czcionek ciekawych, ale no nie zawsze one zdają tutaj sobie, znaczy zdają egzamin w prezentacji. Czasem są, jak są zbyt skomplikowane te literki, albo takie za bardzo ozdobne, no to źle się to czyta. Tu powinny być proste, najczęściej proste czcionki, prosty krój czcionek, taki, żeby był łatwy do odczytania. I jeszcze jedna ważna rzecz, spora część czcionek nie ma polskich znaków. I na to też musicie zwracać uwagę, że czasem nawet może być bardzo fajna czcionka, ale jak piszecie, to nagle okazuje się, że jak chcecie napisać o, ż czy e, czyli takie typowo polskie znaki, to ta czcionka ich nie posiada i ta literka Wam się napisze, tak, ale będzie zupełnie inaczej wyglądać, będzie się różniła od innych i ten tekst będzie wyglądał tak nienaturalnie. Czytelność prezentacji. Yy, popatrzcie, jest źle i dobrze. W zasadzie po lewej stronie, po prawej mamy te same informacje, ale zupełnie inaczej przedstawione. Przede wszystkim yy, to, co jest, to, to na co ma zwrócić czytający, jest wytłuszczone i jest to ładnie od siebie oddzielone, prawda? Yy, czyli imię i nazwisko, Szkoła, osiągnięcia, hobby, czyli wiemy, co tu będzie. Natomiast te już informacje szczegółowe są już napisane zwykłą czcionką. Tutaj w tym przypadku wszystko jest napisane bez wytłuszczenia. Wprawdzie jest podkreślone, ale zauważcie, że wytłuszczenie zdecydowanie jest lepsze niż podkreślenie. Można oczywiście sobie wytłuszczyć i podkreślić, no też będzie działało, ale samo podkreślenie, jak widzicie, i jeżeli to jest wszystko bez yy, odstępów odpowiednich, no to tak się wszystko ze sobą zlewa i, i no, można to oczywiście przeczytać, ale zdecydowanie lepiej wygląda ta wersja po stronie prawej. Pliki multimedialne. W programie PowerPoint właśnie możemy umieszczać różnego rodzaju, różnego, różne rodzaje plików, czyli właśnie pliki tekstowe, pliki graficzne, muzyczne i filmowe. Nie będę tego uruchamiał, jak sobie włączycie, to tutaj to Wam się pokażą, jak to wszystko wygląda, co to jest tekst, grafika, muzyka, film. Tekst to będzie jakiś fragment programu Word, grafika to będzie jakieś zdjęcie. No, przy muzyce coś Wam zagra, a yy, klikniecie na film, to Wam się w okienku powinien pojawić jakiś taki no, filmik, prawda? Dobrze, zakończymy naszą prezentację. Dobrze, i teraz przejdziemy sobie do zajęć dwadzieścia jeden. Takie konkretne rzeczy. Mianowicie będziemy sobie robili mapę pogody. PowerPoint. A tutaj najpierw takie, takie proste zadanie jest jeszcze, żeby mamy takie gotowe elementy, to takie już robiliście. No, trzeba wykonać planszę dzisiejszej pogody, no, zapisać ten plik, karta pogody. Tutaj można sobie na termometrze, oczywiście widzimy, ustawić sobie temperaturę, a no, możemy sobie przeciągamy, upuszczamy, prawda, i mamy, prawda. No, także to sobie sami zróbcie. Natomiast przechodzimy do tego, co jest najważniejsze. Czyli zrobimy sobie obrazkową mapę pogody. Uruchomimy sobie program PowerPoint. Jeszcze raz. I mamy taki na razie taką dwuslajdową prezentację, yy, która się składa ze slajdu tytułowego mapa pogody i z drugiego slajdu, w którym mamy mapę Polski, no, największe miasta. I tutaj z boku mamy ikonki, ikonki różnych stanów pogodowych. Tak? I jeszcze tutaj mamy temperatury. Trzeba do każdego miasta przyporządkować jakiś rodzaj pogody i jakąś temperaturę.
I jest to w sumie bardzo proste, dlatego że po prostu to są obrazki. Widzicie, jak ja kliknę, to one mi się tutaj zaznaczają. Tak, są takie elementy, a na pewno się z takimi spotkaliście. O. I teraz rzecz bardzo prosta. Jeżeli ja chcę na przykład zrobić, no nie wiem, koło Gdańska burzę z jakąś, prawda, z piorunami, robię to w ten sposób, że klikam i teraz tak, albo y, prawy przycisk myszy i kopiuj, tak, albo co? Kontrol C, prawda? Klawi- kombinacja klawiszy, bo to jest ten sam yy, skutek, prawda? Kontrol V, o, pojawia mi się już duplikowana, skopiowana ta ikonka i po prostu ja sobie łapię, przepuszczam i w okolicach Gdańska sobie ustawiam tutaj, o, jakieś tam chmury, niech to będzie tutaj. Yy, teraz, gdybym chciał jeszcze burzę w innym miejscu, to wystarczy, że tylko kliknę kontrol V, bo program pamięta, no, skopiowany ten fragment. Ale jeżeli chcę inną, no to wybieram sobie jakąś inną pogodę. O, tutaj znowu kontrol C, kontrol V. Yy, o, i sobie gdzieś przyciągam. O, niech nad Suwałkami sobie gdzieś tutaj, o, o tutaj w okolicach. Dobrze, niech będzie jakiś tam deszczyk. Yy, słoneczko. Zaznaczam. No i tu mogę, no jeżeli ktoś nie chce tego kontrol C, to po prostu o prawy przycisk myszy i kopiuj. No pokażę takim tym sposobem, no, którego no, no, można stosować, ale lepiej się nauczyć tego yy, właśnie poprzedniego. No i mamy wklej tutaj, o taka, a niech sobie tutaj świeci słońce. Teraz jeżeli chcę, żeby była wszędzie już taka ładna pogoda, to wystarczy, że tylko wklejam. kontrol V. Tak. O, tak i o, odznaczam kontrol V i tak dalej. To samo robię z temperaturami. I tutaj ma, moja, moja podpowiedź jest taka, bo wy tu macie pięć temperatur różnych, prawda? Ale yy, tak naprawdę wystarczy sobie zaznaczyć jedną, o, nawet tą pierwszą, oczywiście skopiować, kontrol C i teraz kiedy kliknę kontrol V, yy, a, dobrze, kontrol X, wytnę to sobie, jeszcze raz zaznaczę, bo coś mi tutaj, yy, kontrol C, kontrol V, no co za uparciuch, wytnij, dobra, zrobię to inaczej, kopiuj, wklej, o, teraz mi się powieliło. I teraz, e, jeżeli sobie tą temperaturę już raz skopiowałem, to popatrzcie, teraz sobie będę ją sobie tylko wklejał, tak? Tą samą, nie, już nie szukam innych, o, tylko pod każdym miastem sobie, o, wstawiam kontrol V, tę samą temperaturę. Zaraz Wam powiem dlaczego.
Żeby nie kopiować, raz kopiować i tylko wklejać po prostu, tak? No jeszcze raz kontrol V. Nie będę już więcej tutaj robił, bo to o, tu pod Lubinem. Dlaczego? <clears throat> O, to oczywiście to można sobie przesuwać. Tak? Dlatego, że tą temperaturę możecie sobie już teraz zmienić. Popatrzcie, jak sobie klikniecie tutaj, no to wam tutaj w środku taki kursorek miga, tak? Jeżeli chcę mieć na przykład, na przykład temperaturę dziewiętnaście, no to wystarczy, że sobie ten kursor postawię, o, tutaj z tyłu i backspace'em, klawiszem backspace wykasuję sobie opcję i sobie napiszę dziewiętnaście. Tak? Twierdzam. I już jest. Nie muszę tego dziewiętnaście stąd kopiować. Mogę sobie już jeden, jedną temperaturę wszędzie, a potem sobie tylko ją do woli, nawet inną sobie dać niż te tutaj napisane. <clears throat> Elementy oczywiście mogę sobie przesuwać tam, gdzie chcę, prawda? I teraz rzecz ważna, bo ten plik sobie <clears throat> zapiszcie. Jak zapisać plik? Już pokazuję. Tu mamy takie kółeczko. Klikamy, tak. I jest zapisz jako. I wybieramy sobie prezentację programu PowerPoint. No, u mnie akurat dziewięćdziesiąt jeden dwa tysiące trzy. U Was to może będzie jakieś tam inne. Klikam. I program się zapyta, gdzie ja mam to zapisać. No tutaj podaje mi akurat stację dysków. No nie będę na płycie zapisał, bo się nawet nie da. Więc sobie poszukam e, o, z pulpitu moje lekcje, filmiki klasa trzecia, poznajmy PowerPoint. I tutaj, o, mogę, zamiast Z dwadzieścia jeden strona dwa, bo to zadanie dwa, to, to zajęcie dwadzieścia jeden i, za, i ćwiczenie drugie, to mogę sobie napisać od razu, żeby, żebym wiedział, co to jest. My, mapa, mapa pogody i daję zapisz. Dobrze. I teraz, kiedy wyłączę sobie tutaj, prawda, to o, tutaj, nie, to mi się otworzyło. Ojej. A, niedobry ten program. Dobrze. W każdym razie to zapisało się w tamtym folderze. I to sobie wykonajcie. Zróbcie sobie tą, tą mapę pogody i zapiszcie ją sobie w tym folderze, który sobie utworzycie. Gdyby jakieś były problemy, to oczywiście możecie do mnie pisać. No, ja oczywiście na każdego maila odpowiadam. No, jak ktoś ma mój telefon, może zadzwonić, też mogę pomóc. Także jestem do Waszej dyspozycji i żegnam Was do następnych zajęć. Dziękuję za uwagę.